Witam Cię w kolejnym materiale. Dzisiaj zajmuję się egzaminem ósmoklasisty z matematyki z maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pewnie jesteś przyszłym maturzystą, więc na samym początku zachęcam Cię do zostawienia łapki w górę, zasubskrybowania tego kanału. Znajdziesz tutaj wiele treści, które pomogą Ci przygotować się do egzaminu maturalnego. W opisie filmu znajdziesz też linki do TikToka i Instagrama, na którym również publikuję wiele treści, więc zachęcam do śledzenia tych mediów. I już nie przedłużam, przejdźmy do zadań.
Yeah. T G I F. Got a little money on a Spotify check. Shit been picking up, but I've been paying off debt. Haven't had a minute here.
Zadanie pierwsze. Poniżej przedstawiono składniki potrzebne do przygotowania ciasta na osiem gofrów. Ok, mamy tu składniki. Oceń prawdziwość podanych zdań. Zdanie pierwsze. Do przygotowania ciasta na czterdzieści gofrów przy zachowaniu właściwych proporcji odpowiednich składników potrzeba dziesięć jajek. Na osiem gofrów potrzeba dwa jajka, więc może to zanotuję. osiem gofrów, dwa jajka. Jajka, ok. Pytanie o czterdzieści gofrów, czyli pięć razy więcej. Więc pięć razy więcej jajek będzie potrzeba, czyli dziesięć jajek, więc pierwsze zdanie, pierwsze zdanie jest prawdziwe. Drugie zdanie. Do przygotowania ciasta na siedemdziesiąt dwa gofry przy zachowaniu właściwych proporcji odpowiednich składników potrzeba dwanaście szklanek mleka. Na osiem gofrów potrzeba jeden i jedna trzecia szklanki mleka. Ok, czyli osiem gofrów. jeden i jedna trzecia w ułamku niewłaściwym to będą cztery trzecie szklanki, e, szklanki mleka, cztery trzecie mleka. Wiadomo, że chodzi o szklanki, nie będę tego zapisywał. osiem gofrów, cztery trzecie szklanki mleka. Pytanie o siedemdziesiąt dwa gofry, czyli dziewięć razy więcej, więc dziewięć razy cztery trzecie, trójka się skróci dziewiątką, trzy razy cztery, dwanaście szklanek mleka, więc wszystko się zgadza. Drugie zdanie też jest zdaniem prawdziwym. Zadanie drugie. Dostęp do pliku jest chroniony hasłem złożonym z dwóch liczb dwucyfrowych oddzielonych literą T. Pierwsza liczba hasła to sześcian liczby cztery, czyli tu przed tym T stoi sześcian liczby cztery. Sześcian, czyli cztery podniesione do potęgi trzeciej. To jest ta liczba, która stoi przed T. cztery do potęgi trzeciej to jest sześćdziesiąt cztery. A druga to najmniejszy wspólny mianownik tych dwóch ułamków. Najmniejszy wspólny mianownik dla piętnastki i dwudziestu pięciu jest to po prostu siedemdziesiąt pięć. siedemdziesiąt pięć to będzie najmniejszy wspólny mianownik i taką odpowiedź widzę w podpunkcie D. To jest poprawna odpowiedź. Zadanie trzecie. Dane są cztery wyrażenia. Jedno z tych wyrażeń przyjmuje wartość zero dla x jeden oraz dla x minus jeden. Które to wyrażenie? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. No to możemy sobie posprawdzać po kolei. Jeżeli za x w wyrażeniu g wstawię jedynkę, no to będę miał tu dwa dodać dwa, co da mi cztery. dwa dodać dwa daje cztery, no to już na pewno to wyrażenie odrzucam, bo ono nie będzie równe, nie będzie równe zero dla jedynki i minus jedynki, bo już dla jedynki nie jest równe zero. Sprawdźmy h. Jeżeli za x wrzucę jeden, będę miał tutaj dwa razy jeden, czyli dwa, dodać znowu dwa razy jeden, czyli znowu dwa, to jest cztery. Też nie jest to zero, więc wyrażenie h odpada.
Wyrażenie j, za x wrzucam jeden, mam tu jeden do kwadratu, czyli jeden razy dwa to dwa i odejmuję dwójkę, uwaga, mam zero, dla x równego jeden, wyrażenie j jest równe zero. A dla x równego minus jeden będzie dokładnie tak samo, bo minus jeden do kwadratu daje mi jeden, jeden pomnożony razy dwa to jest dwa i odejęta dwójka od tego też daje zero, czyli odpowiedź C jest poprawna. Zadanie czwarte. Marta układała książki na dwóch półkach o tych samych wymiarach wewnętrznych. Wszystkie książki były jednakowych rozmiarów. Pierwszą półkę całkowicie wypełniła dwunastoma książkami. Na drugiej półce postanowiła ustawić książki jedna przy drugiej na całej szerokości półki, tak aby zostało nad nimi wolne miejsce, w sposób pokazany na rysunku. Ok. Uwaga, na rysunku przedstawiono całkowite wypełnienie książkami pierwszej półki oraz częściowe wypełnienie książka, książkami drugiej półki. Ok, wszystko widzimy. Ile najwięcej książek Marta mogła zmieścić na drugiej półce przy wskazanym sposobie ustawienia? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Ok, półki są takich samych wymiarów. W takim razie szerokość tej półki też jest równa dwadzieścia osiem centymetrów. Więc interesuje mnie teraz to, jaką szerokość ma jedna taka książka. Jedna taka książka. Łatwo to policzyć. Wysokość tej półki jest równa dwadzieścia jeden i zmieściło się w ten sposób tam sześć książek, więc jedna książka to będzie dwadzieścia jeden podzielić przez sześć. dwadzieścia jeden podzielić przez sześć. Mogę to sobie skrócić jeszcze przez trzy, będę miał wtedy siedem drugich. To jest szerokość jednej z tych książek. siedem drugich centymetrów sobie tutaj dopiszę. No i teraz pytanie, ile takich książek zmieści się w dwudziestu ośmiu centymetrach? Na dwudziestoośmiocentymetrowej półce, więc dwadzieścia osiem wystarczy, że podzielę przez siedem drugich. siedem drugich zamienię, to dzielenie zamienię na mnożenie przez odwrotność, razy dwie siódme. Siódemka z dwudziestką ósemką skraca się przez siedem, cztery razy dwa to jest osiem, więc osiem książek zmieści się na tej półce. Odpowiedź B jest poprawna. Uzupełnij poniższe zdania. Mamy dwa zdania. Pierwsze, wyrażenie jest równe. Pierwiastek z osiemdziesięciu jeden to dziewięć, pierwiastek z czterdziestu dziewięciu to siedem, dziewięć minus siedem to dwa. Pierwsza odpowiedź to A. Wyrażenie drugie, pierwiastek ze stu czterdziestu czterech to dwanaście. Dodać pierwiastek z dwudziestu pięciu to pięć, dwanaście, dodać pięć, siedemnaście. Druga część odpowiedzi to D. Zadanie szóste. W sadzie rosną drzewa owocowe, grusze i jabłonie. Liczba grusz jest o czterdzieści procent większa od liczby jabłoni. Jabłoni jest o pięćdziesiąt procent mniej niż grusz. Ile jabłoni rośnie w tym sadzie? Dobrze, ja to sobie wszystko oznaczę. Niech x będzie liczbą, liczba jabłoni. A jeżeli grusz jest o czterdzieści procent więcej, czyli grusze stanowią jeden przecinek cztery x, o czterdzieści procent więcej, czyli stanowią sto czterdzieści procent liczby jabłoni, a sto czterdzieści procent w ułamku dziesiętnym to jeden przecinek cztery liczba grusz. Ok, ok, mamy wszystko oznaczone. Jabłoni jest o pięćdziesiąt mniej niż grusz, czyli je-, z jednej strony wiem, że jabłoni jest o zero przecinek cztery x mniej niż grusz, Tyle jest, e, o tyle jest mniej tych jabłoni i wiemy, że ta liczba jest równa pięćdziesiąt. Jest o pięćdziesiąt mniej. No i tu wystarczy podzielić sobie na zero przecinek cztery, cztery dziesiąte, więc x jest równy pięćdziesiąt przez cztery dziesiąte. cztery dziesiąte zapiszę sobie w ułamku zwykłym. pięćdziesiąt podzielić na cztery dziesiąte, zamieniam na mnożenie przez odwrotność, pięćdziesiąt razy dziesięć czwartych. Ok, pięćdziesiąt razy dziesięć czwartych, tu mogę sobie skrócić, a nawet nie będę skracał. pięćdziesiąt razy sto to jest pięćset, pięćset podzielić na cztery to jest sto dwadzieścia pięć, więc jabłoni w tym sadzie jest sto dwadzieścia pięć, odpowiedź D. Zadanie siódme, uzupełnij poniższe zdania, iloraz jest równy. Mamy tutaj iloraz, dzielimy potęgi. Wykładniki tych potęg są takie same. Jeżeli wykładniki potęg są takie same, no to podstawy będę sobie dzielił normalnie. dziesięć podzielić przez pięć to jest dwa, a wykładnik pozostanie bez zmiany. dwa do potęgi ósmej, odpowiedź B. Dalej mamy iloczyn. I co tutaj zauważam? Zauważam, że dwadzieścia pięć za-, zamienię sobie na piątkę. Będzie to pięć do potęgi drugiej. pięć do potęgi drugiej i jeszcze do potęgi szóstej, jeszcze do potęgi trzeciej da mi łącznie pięć do potęgi szóstej. No i teraz mnożenie potęg o tych samych wykładnikach, e, polega na tym, że mnożę podstawy. Mam dziesięć, wykładnik pozostaje bez zmiany, dziesięć do potęgi szóstej, odpowiedź D. Zadanie ósme. Liczbę x powiększono o siedem, czyli x dodać siedem, a następnie otrzymany wynik zwiększono czterokrotnie, czyli cały ten wynik zwiększam czterokrotnie. Liczbę y zwiększono pięciokrotnie, czyli mnożę to razy pięć, a otrzymany wynik, czyli pięć y, powiększam o trzy, dodaję do tego trójkę. Która para wyrażeń algebraicznych poprawnie opisuje wykonane działania? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. No to szukam takiej odpowiedzi i widzę coś takiego w podpunkcie A, czyli A jest poprawną odpowiedzią. Zadanie dziewiąte. Pewien ostrosłup ma szesnaście wierzchołków. Ile wierzchołków ma graniastosłup po takiej samej podstawie, jaką ma ten ostrosłup? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Więc musimy ustalić, co jest w podstawie tego ostrosłupa. No i na samym początku warto sobie przypomnieć, e, wzory dotyczące wyznaczania ilości wierzchołków, krawędzi i ścian w ostrosłupie i też w graniastosłupie, więc tak na szybko to zrobimy. Przyjmujemy sobie, że w podstawie mamy jakiś n kąt. Jeżeli jest to ostrosłup, to wszystkich wierzchołków taki ostrosłup będzie miał n dodać jeden. N wierzchołków w podstawie plus jeden wierzchołek jeszcze u góry. Krawędzi ma każdy ostrosłup dwa n, jeżeli mamy, e, jakiś n kąt w podstawie i ścian tak samo jak wierzchołków n plus jeden. N ścian bocznych oraz jedna podstawa, dlatego n plus jeden. W graniastosłupie wierzchołków mamy dwa n, krawędzi trzy n oraz ścian mamy n plus dwa. N ścian bocznych i dwie podstawy. Stąd te wzory się biorą. No i tak, my wiemy w treści zadania, że pewien ostrosłup ma szesnaście wierzchołków, czyli n plus jeden jest równe szesnaście. Zatem mogę powiedzieć, że w podstawie mam piętnastokąt. Jedynkę przeniosłem na, drugiej, na drugą stronę. Czyli ten, w podstawie mamy piętnastokąt i teraz pytanie, ile wierzchołków ma graniastosłup po takiej samej podstawie? Ma dwa n wierzchołków. dwa n, czyli dwa razy piętnaście, więc odpowiadam, że taki graniastosłup ma trzydzieści wierzchołków. Odpowiedź B jest poprawna. Zadanie dziesiąte. Na planie miasta odległość w linii prostej od punktu oznaczającego przystanek autobusowy Dworzec do punktu oznaczającego przystanek autobusowy Galeria jest równa osiem centymetrów. Tyle na mapie. Plan miasta został wykonany w skali jeden do czterech tysięcy, co oznacza, że centymetr na mapie jest to cztery tysiące centymetrów w rzeczywistości. Odległość w linii prostej w terenie między tymi przystankami jest równa, czyli ile w rzeczywistości jest tam odległość między tymi dwoma przystankami. W metrach musimy to wyrazić. No dobra, osiem centymetrów na, na mapie, więc w terenie w rzeczywistości jest to osiem razy cztery tysiące. jeden centymetr na mapie, cztery tysiące w terenie. My mamy osiem centymetrów na mapie, osiem razy cztery tysiące. osiem razy cztery to jest trzydzieści dwa, jeszcze trzy zera, raz, dwa, trzy. Tyle centymetrów. My musimy wyrazić to w metrach. W jednym metrze jest sto centymetrów, więc dwa zera należy, należy tutaj skrócić i mamy trzysta dwadzieścia metrów. Odpowiedź A jest poprawna. Zadanie jedenaste. Z urny, w której jest wyłącznie osiemnaście kul białych, zapiszę to od razu, osiemnaście kul białych i dwanaście kul czarnych. Losujemy jedną kulę. Oceń prawdziwość podanych zdań. Prawdopodobieństwo wylosowania kuli białej jest równe. Oznaczę to sobie P B, prawdopodobieństwo wylosowania białej. Prawdopodobieństwo wylosowania białej to jest ilość kul białych, czyli osiemnaście przez ilość wszystkich kul, czyli trzydzieści. osiemnaście trzydziestych to jest to prawdopodobieństwo. Skrócę to jeszcze przez sześć i będę miał trzy piąte, więc pierwsze zdanie jest prawdziwe. Drugie, prawdopodobieństwo wylosowania kuli czarnej, oznaczę P C, jest mniejsze od jednej trzeciej. Prawdopodobieństwo wylosowania czarnej to jest ilość kul czarnych przez ilość wszystkich kul. Skracam to jeszcze przez sześć, mam wtedy dwie piąte. I teraz pytanie, czy dwie piąte jest mniejsze od jednej trzeciej? No dobrze, sprawdźmy to jeszcze. Dwie piąte i jedna trzecia. Dwie piąte i jedna trzecia. Mamy dwie takie, dwa takie ułamki. Rozszerzę to do wspólnych mianowników, czyli do piętnastki. Piętnastka tutaj, piętnastka tutaj. Trójka rozszerzona razy pięć, jedynka też razy pięć, yy, piątka rozszerzona razy trzy, dwójka razy trzy daje mi sześć, więc dwie piąte jest większe od jednej trzeciej, czyli prawdopodobieństwo wylosowania kuli czarnej nie jest mniejsze od jednej trzeciej, jest większe, czyli odpowiedź jest, to, to drugie zdanie jest fałszywe. Zadanie dwunaste. W prostokącie A B C D punkty E i F są środkami boków B C i C D. Długość odcinka E C jest równa sześć. Ok, długość odcinka E F jest równa dziesięć. Ok, Dokończ zdanie. Obwód prostokąta mamy policzyć. No dobra, znamy, wiemy, że E i F są środkami boków, czyli tutaj jest szóstka, więc ten bok jest równy dwanaście. No brakuje mi jeszcze tego odcinka, który policzę z twierdzenia Pitagorasa w trójkącie E C F, więc zróbmy tak, krok pierwszy w tym zadaniu to jest twierdzenie Pitagorasa w trójkącie E C F. I układam to twierdzenie. sześć kwadrat dodać odcinek C F kwadrat. C F kwadrat równa się dziesięć kwadrat. No to jest trójkąt pitagorejski, więc tutaj bez żadnego liczenia mogę stwierdzić, że odcinek C F jest równy osiem, czyli tutaj mamy ósemkę, tutaj jest kolejna ósemka, więc mam wszystko do policzenia obwodu. Zróbmy to w kroku drugim. Obwód prostokąta A B C D. Mamy tak, dwa odcinki długości dwanaście, dwa razy dwanaście i dwa odcinki długości szesnaście, dwa razy szesnaście, zatem dwadzieścia cztery dodać trzydzieści dwa, czyli pięćdziesiąt, pięćdziesiąt sześć centymetrów na końcu jednostkę. Zapisuję, chociaż jest to zadanie zamknięte, więc nie tracimy i tak za to punktów. Odpowiedź B jest poprawna. Zadanie trzynaste. Agata na dużej kartce w kratkę narysowała figurę złożoną z czterdziestu połączonych odcinków, które kolejno ponumerowała liczbami naturalnymi od jeden do czterdziestu. Na rysunku przedstawiono fragment tej figury złożony z ośmiu początkowych odcinków. Kolejne odcinki tej figury Agata narysowała według tej samej reguły, którą zastosowała do narysowania odcinków jeden, osiem. Uwaga, wszystkie komórki kratki są takimi samymi kwadratami. Ok, czyli mamy kwadraciki. Oceń prawdziwość podanych zdań. Proste zawierające odcinki o numerach jeden i siedem, czyli ten odcinek oraz ten odcinek, są wzajemnie prostopadłe. Ok, odcinek siedem jest takim odcinkiem. Czyli jeżeli wyobrazili, wyobrazilibyśmy sobie taki kwadrat, są to przekątne kwadratu, a przekątne w kwadracie przecinają się pod kątem prostym, zatem one są wzajemnie prostopadłe, zdanie prawdziwe. Proste zawierające odcinki o numerach pięć oraz trzydzieści trzy są wzajemnie równoległe. Ok, odcinek pięć jest takim odcinkiem, czyli odcinek trzydzieści trzy też chcielibyśmy, żeby był takim odcinkiem. Jak to szybko sprawdzić, żeby tego nie rysować sobie oczywiście? Zauważmy, że takie odcinki, e, których właśnie my szukamy, one powtarzają się co cztery. Mamy jeden, a potem jest plus cztery, czyli pięć, plus cztery to będzie dziewiąty odcinek i ja tak wypiszę sobie te wszystkie odcinki. Czyli dziewiąty odcinek wyglądał tak samo, dodam kolejną czwórkę, to będzie odcinek trzynasty, siedemnasty, dwudziesty pierwszy, dwudziesty piąty, dwudziesty dziewiąty, trzydziesty trzeci, trzydziesty siódmy i tak dalej. Nieważne, ja już widzę, że trzydziesty trzeci odcinek będzie wyglądał właśnie dokładnie tak samo, czyli one są wzajemnie równoległe, zdanie jest prawdziwe. Zadanie czternaste. Na rysunku przedstawiono trzy figury, kwadrat F jeden, F dwa i prostokąt F trzy oraz ich wymiary. Czy z figur F jeden, F dwa, F trzy można ułożyć bez rozcinania tych figur kwadrat K o polu czterdzieści dziewięć centymetrów kwadratowych? Ok, jeżeli ten kwadrat ma mieć czterdzieści dziewięć centymetrów kwadratowych, to znaczy, że jego bok musi mieć długość siedem.
No a tutaj nie jesteśmy w stanie tak złożyć tych figur, aby długość boku tej figury, która powstanie, była równa siedem, tym bardziej, żeby ona była kwadratem, więc nie da się ułożyć takiego, takiej figury siedem na siedem centymetrów, żeby był to taki kwadrat, więc odpowiadam B, nie da się, ponieważ trzy. Suma długości dowolnych boków figur F jeden, F dwa, F trzy nie jest równa siedem, czyli uzasadnienie to trójka. Zadanie piętnaste. W czworokącie A B C D boki A B C D i D A mają równe długości. Ja te boki sobie zaznaczę jakimś kolorem. Bok A B, bok C D oraz bok D A mają równą długość. Jeszcze raz to sprawdzę. Bok A B, C D i D A mają równe długości, a kąt B C D ma sto trzydzieści jeden stopni. Przekątna A C dzieli ten czworokąt na trójkąt równoboczny i trójkąt równoramienny. Ok, jeżeli jest tu trójkąt równoboczny, czyli ten odcinek też jest równy. Tutaj mam trójkąt równoboczny, więc wszystkie jego kąty to sześćdziesiąt stopni, tu jest sześćdziesiąt stopni i tutaj też sześćdziesiąt stopni. Jeżeli całość to sto trzydzieści jeden, czyli to dopełnienie do tego sto trzydziestu jeden będzie miało siedemdziesiąt jeden stopni. Ok, czyli tu mam trójkąt równoboczny, tu jest trójkąt równoramienny, czyli kąty przy podstawie będą miały taką samą miarę, siedemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt jeden, no i tak naprawdę brakujący kąt. Jeżeli te dwa kąty łącznie dają nam sto czterdzieści, sto czterdzieści dwa, sto czterdzieści dwa, więc to dopełnienie do stu osiemdziesięciu to jest trzydzieści osiem stopni. No tak, żeby sto osiemdziesiąt stopni dawały nam wszystkie kąty w tym trójkącie. Oceń prawdziwość podanych zdań. Kąt A B C ma trzydzieści, sześćdziesiąt stopni. A, E, A, B, C, czyli ten przy wierzchołku B. No nie, on nie ma sześćdziesięciu stopni. Fałsz. Kąt D A B, D A B, D A B, czyli cały ten kąt przy wierzchołku A. Czy on ma dziewięćdziesiąt osiem stopni? No, wszystko się zgadza. Sumuję sześćdziesiąt, trzydzieści osiem, jest dziewięćdziesiąt osiem. Odpowiedź prawdziwa. Zadanie szesnaste. Cena biletu do teatru jest o sześćdziesiąt cztery złote większa od cenu, ceny biletu do kina. Ok, od razu wprowadzę oznaczenie. Niech X będzie ceną, cena biletu do kina. Eee, ok, cena biletu do teatru jest o sześćdziesiąt cztery złote większa. No to niech to będzie X dodać sześćdziesiąt cztery. X dodać sześćdziesiąt cztery to będzie cena biletu do teatru. Ok, oznaczenia zostały wprowadzone. Czytam dalej. Za cztery bilety do teatru, za cztery bilety do teatru i pięć biletów do kina zapłacono czterysta. Oblicz cenę jednego biletu do teatru. No to układam równanie. cztery bilety, bilety do teatru, czyli cztery razy x dodać sześćdziesiąt cztery. Ok, i dodaję do tego pięć biletów do kina, czyli dodaję do tego pięć razy x. Zapłacono łącznie czterysta złotych. Rozwiązując to równanie, policzymy x. Mając x, czyli cenę biletu do kina. Też bez problemu wyznaczymy cenę biletu do teatru. Zatem usuwam nawias, cztery razy x to cztery x, cztery razy sześćdziesiąt cztery to jest dwieście pięćdziesiąt sześć, no i dalej przepiszę całą resztę plus pięć x i równe czterysta. X sobie zostawię na lewej stronie, łącznie tych x'ów jest dziewięć, po prawej stronie czterysta i to przenoszę z lewej strony na prawą ze zmienionym znakiem. czterysta minus dwieście pięćdziesiąt sześć to będzie sto czterdzieści cztery. Dzielę obustronnie przez dziewięć i otrzymuję. W stu czterdziestu czterech dziewiątek się mieści szesnaście, czyli szesnaście złotych. To jest cena biletu do kina. Cena biletu do teatru jest o sześćdziesiąt cztery złote większa, czyli x dodać sześćdziesiąt cztery to jest szesnaście dodać sześćdziesiąt cztery, czyli jest to osiemdziesiąt złotych. I to jest odpowiedź do zadania, to jest cena biletu do teatru. Zadanie siedemnaste. Pociąg przebył ze stałą prędkością drogę siedemset metrów w czasie pięćdziesiąt sekund. Droga, czyli S, to jest siedemset metrów. Czas, czyli T, to jest pięćdziesiąt sekund. Przy zachowaniu tej samej stałej prędkości ten sam pociąg drogę równą jego długości przebył w czasie piętnaście sekund. Oblicz długość tego pociągu. No dobrze, no to musimy policzyć prędkość, z jaką się poruszał i to będzie pierwszy krok, który wykonamy w tym zadaniu. Drogę siedemset metrów pokonał w czasie pięćdziesiąt sekund. Wzór na prędkość jest to droga przez czas, S przez T. W takim razie S to siedemset, dzielę przez pięćdziesiąt. I po jednym zerze sobie skracam. siedemdziesiąt z pięć, siedemset z pięćdziesiąt, siedemdziesiąt na pięć pozostało. siedemdziesiąt na pięć. W siedemdziesiątce piątek mieści się czternaście. czternaście i na końcu zapisuję jednostkę. Droga była w metrach, czas w sekundach, więc prędkość jest w metrach na sekundę. Z taką prędkością porusza się ten pociąg. Ok, druga część zadania. Przy zachowaniu tej samej stałej prędkości, czyli takiej, ten sam pociąg drogę równą jego długości przebył w czasie piętnaście sekund. Ok, czyli tutaj, e, tutaj znamy czas. Pytanie, e, pytanie, jaką drogę pokonał w czasie piętnastu sekund, poruszając się z prędkością czternaście kilometrów na godzinę. I ta droga, którą pokonał przez piętnaście sekund z taką prędkością, jest równa długości tego pociągu. I to jest odpowiedź do zadania. Więc oznaczmy sobie tą długość tego pociągu jako D.
Żeby nie, nie powtórzyć tego S, a generalnie wzór na, na drogę to jest V razy T. V razy T, gdzie ja S przyjmuję jako długość tego pociągu, oznaczę sobie jako D. D, prędkość to jest czternaście metry na sekundę, czas jest równy piętnaście sekund. Zauważcie, że jednostki pomijam, na koniec po prostu tą jednostkę zapiszę. No i odpowiedź czternaście razy piętnaście jest to dwieście dziesięć. dwieście dziesięć, prędkość w metrach na sekundę, czas w sekundach, więc droga w tym przypadku, w tym przypadku długość tego pociągu wyrażona jest w metrach. I to jest odpowiedź do zadania. dwieście dziesięć metrów miał cały ten, miał cały ten pociąg. Zadanie osiemnaste. W czworokącie A B C D o polu czterdzieści osiem centymetrów kwadratowych przekątna A C ma długość osiem. Zapiszę to sobie. Jednostkę pomijam, dopiero na końcu będę pisał jednostki. I dzieli ten czworokąt na dwa trójkąty. Widzimy to. Wysokość trójkąta A C D, czyli tego trójkąta, poprowadzona z wierzchołka D do prostej A C, to jest ta wysokość, jest równa dwa centymetry. Tutaj mamy dwa centymetry. Oblicz wysokość trójkąta A B C poprowadzoną z wierzchołka B do prostej A C. Zapisz obliczenia. OK, czyli chcemy policzyć tą wysokość. No, mniej więcej niech będzie tutaj, dajmy ją kolorem zielonym. Kolorem zielonym oznaczę kąt prosty i oznaczę ją x-em. Tej, yy, tego odcinka szukamy. Więc tak, jeżeli znam pole całego, całego czworokąta, no to yy, zgodnie z tymi danymi, które mamy podane w zadaniu, mogę również policzyć pole tego jednego trójkąta, który składa się na pole tego czworokąta. A jeżeli będę miał pole tego trójkąta, to również będę znał pole tego większego trójkąta i wtedy jestem w stanie policzyć tą wysokość, którą oznaczyłem przez x. Więc krok pierwszy, jaki wykonam w tym zadaniu, to będzie policzenie, to będzie policzenie pola trójkąta A C D. Pole trójkąta A C D z klasycznego wzoru na pole trójkąta jedna druga razy dwa razy osiem, czyli osiem centymetrów kwadratowych. Chociaż ta jednostka na razie jest mi zbędna w odpowiedzi, jej ją wykorzystam. W takim razie pole trójkąta A B C, pole trójkąta A B C będzie to różnica pola całego czworokąta, czyli czterdzieści osiem centymetrów kwadratowych, minus osiem, czyli pole tego trójkąta mniejszego, który przed chwilą policzyłem, czyli czterdzieści. To jest pole tego większego trójkąta. No i teraz ze wzoru właśnie na pole tego trójkąta policzę tą wysokość. Pole tego trójkąta A B C D, które jest równe czterdzieści, będzie równe tak. jedna druga razy długość podstawy, czyli osiem, i razy wysokość, którą oznaczyłem przez x. Ok, w takim razie czterdzieści równe cztery x, dzielę obustronnie przez cztery, dziesięć centymetrów to jest x. I to było do policzenia, takiej odpowiedzi udzielam. Jednostkę już w odpowiedzi też dopisuję. To jest odpowiedź do zadania. I zadanie dziewiętnaste, ostatnie zadanie. Z pięciu prostopadłościennych klocków o jednakowych wymiarach ułożono figurę. Kształt i wybrane wymiary tej figury przedstawiono na rysunku. Oblicz objętość jednego klocka, zapisz obliczenia. Dobrze, więc tak sobie zerkam na ten jeden klocek. Widzę, że jeden wymiar mam podany dokładnie. Brakuje mi jeszcze tego wymiaru oraz tego wymiaru, żeby policzyć tą objętość. Więc co tu należy zauważyć? Zwróćcie uwagę, że ten odcinek, który zaznaczę kolorem niebieskim, tak wyraźnie, żeby było to widać, ten odcinek, czyli cała długość jednego klocka i ten krótki wymiar tego e, kolejnego klocka będzie dokładnie taki sam, jak to, co zaznaczyłem po drugiej stronie. Te odcinki niebieskie mają długość dwadzieścia przecinek pięć centymetra. Zapiszę to tutaj, dwadzieścia przecinek pięć, więc y, bez problemu jestem w stanie wyznaczyć ten odcinek, który może zaznaczę kolorem różowym. Ten odcinek, który też jest równy temu odcinkowi. Czyli po prostu będę znał kolejną krawędź tego, tego klocka. Więc y, oznaczmy może sobie, oznaczę go sobie jako x, niech to będzie x. I ten x jest równy dwadzieścia trzy centymetry minus dwadzieścia i pół, oczywiście jednostki pomijam, na koniec je zapiszę. dwa przecinek pięć centymetra, mam kolejny wymiar. Pozostało mi jeszcze policzyć długość, długość, tą najdłuższą długość tego klocka, czyli ten odcinek może, który zaznaczę kolorem jakimś żółtym. Więc co, pozostało mi od niebieskiego odcinka, który jest równy dwadzieścia i pół, odjąć ten krótki fragment. A ten krótki fragment został przed chwilą policzony. Zaznaczam go kolorem różowym, to jest dwa i pół, więc odcinek żółty może oznaczę sobie jakimś y. No i ten y jest to dwadzieścia przecinek pięć minus dwa i pół, co daje mi osiemnaście centymetrów. Mam już, mam już wszystko do objętości. E, objętość prostopadłościanu to jest iloczyn długości jego krawędzi, czyli pięć, jedna krawędź, kolejna, czyli x policzony wyżej na samym początku to jest dwa i pół i razy jeszcze osiemnaście. Więc teraz proste działania. pięć razy dwa i pół to jest dwanaście i pół. dwanaście i pół razy osiemnaście. No na egzaminie kalkulatora raczej nie macie, więc liczycie to pod kreską, ale to jest sprawa oczywista, więc ja kalkulatorem się wspomagam i mam dwieście dwadzieścia pięć. W centymetrach wszystko było wyrażone, na końcu dopiszę jednostkę objętości centymetrów sześciennych i to jest odpowiedź do zadania. Podkreślam tą odpowiedź i tak zakończyliśmy ten egzamin. Na sam koniec, tak samo jak na początku, zachęcam do zostawienia łapki w górę, zasubskrybowa-, zasubskrybowania kanału, żeby być na bieżąco z materiałami przygotowującymi do matury. W opisie filmu znajdziecie również linki do mojego TikToka i Instagrama, gdzie również zamieszczam dużo treści, które pomogą przygotować Ci się do matury, więc tam również Cię zapraszam i dziękuję za obejrzenie tego materiału.